Cztery lata chodziłem na terapię. Cztery lata chodziłem na terapię. Od dawna nie czułem się lepiej niż od momentu, w którym zrezygnowałem z tej terapii. To nie była decyzja impulsywna, to była decyzja przemyślana. Natomiast to, co się wydarzyło w tygodniach i miesiącach po zakończeniu terapii, to zdałem sobie sprawę, że ja przez cztery lata analizowałem, dlaczego mi się pewnych rzeczy nie chce robić. Analizowałem, dlaczego ja się boję robić pewne rzeczy i dalej nie robiłem tych rzeczy. Jak na przykład dbanie o formę, chodzenie na siłownię, dbanie o swoje żywienie. A kiedy wyszedłem z tego czteroletniego procesu, który na pewnym etapie już zaczął być bardziej więzieniem niż trampoliną do rozwoju, to zdałem sobie sprawę, że właśnie i ja, i mnóstwo osób wokół mnie wpadliśmy w pułapkę przeterapeutyzowania, analizowania, rozkminy, wracania do tych traum rodziców, krewnych, rodzeństwa, którzy coś tam powiedzieli albo zrobili, kiedy mieliśmy siedem, dwanaście, dwadzieścia dwa lata. I tak nosimy to w sobie i oczywiście, że nosimy i życia może nie starczyć na to, żeby rozparcelować to wszystko, a życie bez praktyki, tylko teoretyczne rozparcelowywanie traum prowadzi do halucynacji, a nie do efektów. Więc jeżeli chcesz halucynacje, to wyjdź z tego profilu i już nigdy nie wracaj. A jak chcesz efektów, między innymi w przełamaniu twojej bariery mówienia w języku angielskim, obserwuj ten profil po więcej. Dzięki.